Cześć! W dzisiejszym filmiku zrobimy sobie krótkie wprowadzenie do funkcji liniowej oraz do równań liniowych. Funkcja liniowa jest jedną z pierwszych funkcji, z którymi spotykamy się w szkole. Jej wzór to jest y równa się ax plus b. A jest to współczynnik kierunkowy, b jest to wyraz wolny. Oczywiście dziedziną funkcji liniowej jest zbiór liczb rzeczywistych. Wykres funkcji liniowej to jest po prostu prosta, aczkolwiek wygląd tej prostej zależy od współczynnika kierunkowego. Czyli jeżeli współczynnik kierunkowy jest dodatni, czyli większy od zera, no to wtedy tą prostą moglibyśmy sobie narysować oczywiście w ten sposób. Czyli jeżeli rozumiemy tą prostą właśnie jako funkcję liniową, no to ta funkcja będzie tutaj rosnąca. Nasz współczynnik kierunkowy mógłby być także ujemny i wtedy wykres tej funkcji wyglądałby następująco, co by znaczyło tyle, że ta prosta będzie malejąca. Trzecią możliwością jest oczywiście a równe 0, czyli pozostanie nam samo y równe b. W takim razie ta prosta będzie równoległa do osi OX i ta funkcja będzie funkcją stałą, tak? Czyli zniknie nam w ogóle x. Czyli podsumowując, będziemy mieli trzy możliwości, jeżeli chodzi o monotoniczność naszej funkcji liniowej. Funkcja będzie albo funkcją rosnącą, oczywiście dla a większego od zera. No i tutaj jak sobie spojrzymy na wykres nawet, to widzimy, że wtedy zbiorem wartości będzie zbiór liczb rzeczywistych. Jeżeli a będzie mniejsze od zera, no to funkcja będzie malejąca. I zbiorem wartości także będzie zbiór liczb rzeczywistych. Dla a równego 0 mamy do czynienia z funkcją stałą i wtedy zbiorem wartości tak naprawdę będzie jednoelementowy zbiór składający się tylko z elementu b. Tak? Czyli funkcja przez cały czas będzie przyjmowała wartość b dla każdego argumentu ze swojej dziedziny. W takim razie za monotoniczność odpowiada nam współczynnik kierunkowy, czyli to, co stoi przy x. W każdym z tych trzech przypadków, które sobie narysowaliśmy, zauważamy, że punktem przecięcia z osią OY jest punkt 0b. I tak jest zawsze dla funkcji liniowej. To skoro mamy punkt przecięcia z osią OY, to zastanówmy się, jak to jest z tym punktem przecięcia z osią OX, czyli miejscem zerowym. I tutaj dla tego pierwszego i drugiego rysunku, który widzimy, czyli dla a większego i a mniejszego od zera, tak naprawdę zauważamy, że to miejsce zerowe będzie. Nawet jesteśmy w stanie go dostrzec. Czyli dla a różnego od zera mamy miejsce zerowe i to miejsce zerowe tak naprawdę jest równe minus b przez a. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli szukamy miejsca zerowego, to tak naprawdę tak jakbyśmy rozwiązywali właśnie równanie liniowe w postaci 0 równa się, no i wzór naszej funkcji, czyli ax plus b. No to przerzucając sobie b na lewą stronę, będziemy mieli minus b równa się ax i możemy przez a dzielić, no bo tutaj zakładamy, że a jest właśnie różne od zera, czyli x jest właśnie równe minus b przez a i to jest nasze miejsce zerowe.
Ale co by było, gdybyśmy a mieli równe 0? Jak widzimy na tym trzecim rysunku, wydawałoby się, że wtedy nie ma miejsc zerowych. I tak będzie, ale nie zawsze. Znowu powinniśmy teraz rozpatrzyć dwa przypadki. No bo tutaj w tym naszym przykładzie to b leży sobie powyżej osi OX, czyli ta nasza funkcja stała właśnie jest taką prostą y równa się b. Czyli rozpatrując dwa przypadki musimy się zastanowić, co będzie, kiedy b będzie równe 0 i co będzie, kiedy b będzie różne od zera. No i tutaj mieliśmy przykład właśnie takiej sytuacji, że b jest różne od zera. Czyli rozpatrując dwa przypadki, mamy właśnie ten przypadek, który widzieliśmy wyżej, czyli a jest równe 0 i b jest różne od zera. I wtedy mamy brak miejsc zerowych. Ale jeżeli rozpatrzylibyśmy sobie taki przypadek, że ta nasza prosta y równa się b nie tylko będzie równoległa do naszej osi OX, ale tak naprawdę ona będzie właśnie tą osią OX, czyli b musiało być wtedy równe 0, to wtedy nasza prosta y równa się b, które jest zerem, i nasza oś OX się pokryją. W takim razie będziemy mieć nieskończenie wiele miejsc zerowych. Jeśli chodzi o funkcję liniową i o wykres tej funkcji, czyli właśnie prostą y równa się ax plus b, to powinniśmy także rozważyć jej nachylenie do osi OX. Czyli tak naprawdę, jeśli mamy taką prostą, jesteśmy w stanie sobie zaznaczyć kąt skierowany, który właśnie będzie pomiędzy naszą osią OX a naszą prostą. I tutaj nawet w tablicach jest taka informacja, że prosta y równa się ax plus b jest nachylona do osi OX pod kątem alfa, takim, że ten nasz współczynnik kierunkowy a jest równy tangens alfa. Czyli jeżeli mamy podane a, to tak naprawdę mamy także podany kąt nachylenia, bo wystarczy sobie skorzystać z tej zależności, że a równa się tangens alfa i bez problemu wyliczymy sobie alfa. Ale także to działa w drugą stronę. Jeżeli w zadaniu mamy podane, pod jakim kątem prosta jest nachylona do osi OX, to bez problemu jesteśmy w stanie obliczyć sobie ten współczynnik kierunkowy, czyli a. To są najważniejsze informacje, jeśli chodzi o funkcję liniową. Ważne jest także, aby zauważyć, że do wyznaczenia wzoru funkcji liniowej tak naprawdę wystarczą nam dwa punkty i jeżeli wiemy, że funkcja, czy też właśnie ta prosta będzie przechodziła przez te dwa punkty, no to jak najbardziej wyznaczymy sobie wzór tej funkcji, chociażby na przykład rozwiązując układ równań. To teraz przejdźmy do równań liniowych, bo to ta część z punktu widzenia matury rozszerzonej może być równie ciekawa, ponieważ na maturze rozszerzonej czasem pojawiają się właśnie zadania z parametrem z równań liniowych. Równanie liniowe ma taki wzór ax plus b równa się 0, gdzie oczywiście a i b są rzeczywiste. I tak naprawdę to równanie może być oznaczone, nieoznaczone lub sprzeczne. Równanie będzie oznaczone wtedy, kiedy będzie miało tylko jedno rozwiązanie. Będzie nieoznaczone wtedy, kiedy będzie miało nieskończenie wiele rozwiązań I będzie sprzeczne wtedy, kiedy rozwiązań nie będzie miało. Spróbujemy sobie także graficznie przedstawić każdą z tych sytuacji. Czyli skoro ma mieć tylko jedno rozwiązanie i tak naprawdę rozwiązujemy równanie liniowe ax plus b równa się 0, to tak naprawdę możemy sobie to wyobrazić jako sytuację, kiedy szukamy miejsc zerowych takiej funkcji ax plus b. No to my wiemy, że taka funkcja będzie miała tylko jedno rozwiązanie, kiedy tak naprawdę ta prosta przetnie się tylko raz z osią OX. Taką sytuację będziemy mieć tylko wtedy, kiedy a będzie różne od zera, czyli to nasze równanie ax plus b równa się 0 jest oznaczone, gdy a jest różne od zera. I wtedy to nasze rozwiązanie jest po prostu miejscem zerowym, czyli x jest równe minus b przez a. Nieoznaczone, czyli ma nieskończenie wiele rozwiązań. Nieskończenie wiele rozwiązań, czyli ta nasza funkcja ax plus b miałaby nieskończenie wiele miejsc zerowych. Czyli żeby miała nieskończenie wiele miejsc zerowych, to tak naprawdę ta prosta musiałaby leżeć na osi OX. A my wiemy, że żeby tak zachodziło, to w takim razie a musi być na pewno równe 0, bo oczekujemy funkcji już stałej, oraz co więcej to b musi także być równe 0, czyli równanie ax plus b równa się 0 jest nieoznaczone, gdy a jest równe 0 i b jest równe 0. I wtedy zauważmy, że zbiór rozwiązań to jest R, tak? Czyli x będzie należeć do zbioru liczb rzeczywistych, bo każdy x wtedy będzie spełniał to równanie. Równanie jest sprzeczne, kiedy nie ma rozwiązań. Czyli skoro ma nie mieć rozwiązań, to nie chcemy, żeby ta nasza prosta przecięła się chociażby raz, tak? Czyli nie może się przeciąć ani razu z osią OX. Czyli w takim razie ta prosta będzie musiała być równoległa do osi OX i albo sobie będzie leżała gdzieś powyżej, albo poniżej. Czyli na pewno a musi być równe 0, no bo chcemy oczywiście funkcji stałej, oraz to b musi być różne od zera. Podsumowując, to nasze równanie ax plus b jest sprzeczne, gdy a jest równe 0 i b jest różne od zera. Wtedy zbiorem rozwiązań jest zbiór pusty, tak? Czyli x należy do zbioru pustego. Przykładem takiego zadania jest zadanie z matury czerwcowej z 2019 roku za 1 punkt. Czy na przykład zadanie z troszkę starszej matury z 2003 roku. I to by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście do innych filmików. Zajrzyjcie także koniecznie na fanpage na Facebooku oraz na Instagrama. Cześć!